Cześć kochani, witam się z Wami na kanale. Zaczynamy szalony przedweekend. Jest czwartek, ja dzisiaj właśnie czekam na dostawę towarów, także zerkam, aż przyjedzie mi pan z lodami, bo muszę towar odebrać. I byłam już na zakupach, byłam już lodziarnię wszystko uruchomić. Byłam w Lidlu, ale to takie zakupy, wiecie, bardzo podstawowe zrobiłam. Później jadę na jeszcze jedne zakupy już takie z listą, konkretne, co mi będzie potrzebne. A póki co to takie bardzo pobieżne zrobiłam, to co gdzieś tam wyłapałam na promocjach i wiem, że na pewno mi się przyda. Byłam też w Smyku, bo słuchajcie, my na imprezie będziemy mieć dwa czteromiesięczne bobasy. Jednego bobaska to już widziałam, ale drugiego jeszcze nie widziałam, widziałam tylko na zdjęciach, więc musiałam, wiecie, coś tam pójść kupić, żeby tak z gołą ręką do maleństwa nie podchodzić. I o, jadą już moje lody. I tak się nam dzień zaczyna. Dzisiaj mam dzień raczej sprzątania. Będę też szykowała, bo z tego co wiem, mam mieć dzisiaj ogórki, więc zrobię sobie wcześniej zalewę, żeby ogórki wieczorem zrobić, żeby już się z nimi nie babrać. No i będę dzisiaj głównie sprzątać. Odezwę się później, bo już mi lody przyjechały. Dobra, kochani, bierzemy się już za rozpakowywanie. Tutaj jest haul nagrany spożywczy i nie tylko spożywczy, także zobaczycie też w sobotę, co kupiłam dla czteromiesięcznego bobasa, o którym Wam mówiłam, że będziemy mieli dwa takie bobasy, ale jedną niunię już widziałam, niunia jeszcze nie widziałam, więc mały prezencik też dla Smyka. I biorę się za sprzątanie. Rozkładam szybciutko. Muszę też pomyć te kieliszki, bo tu Wam tyle mogę pokazać, że byłam w Pepco, kupiłam kieliszki. I rozkładam to szybciutko, większość rzeczy już ogarnęłam i biorę się za sprzątanie, za mycie okna na tarasie, ale idę najpierw taras pozamiatam, później się biorę za mycie tego okna i po kolei zaczynam sprzątać łazienki. Stwierdziłam, że będę szła pomieszczenie po pomieszczeniu i tak się najprędzej wyrobię. Dzisiaj muszę jeszcze usiąść, zrobić listę rzeczy, którą muszę pojechać kupić. Wieczorem jadę na zakupy, więc listę rzeczy, które będę przygotowywała i listę rzeczy, co mi będzie do tego potrzebne. Później powykreślam, posprawdzam po szafkach, co mam, żeby nie nadrabiać sobie zbędnych rzeczy czy tam zapasów, bo na razie opróżniam półki, żeby lepiej przemyśleć bardziej organizację w kuchni. Na razie Wam takiego filmu nie nagram, dlatego że po prostu nadal we wszystkich szafkach jest wszystko. Ja mniej więcej wiem, gdzie co jest, ale na pewno niektóre rzeczy muszę poprzekładać, bo już widzę, że mi się mniej to sprawdza, częściej sięgam gdzie indziej, a chciałabym mieć to pod ręką, więc z organizacją to jak się zorganizuję, to dopiero Wam dam znać. Bierzemy się za sprzątanie i lecimy dalej z tym dniem. Obiad ogólnie mam fasolkę, mam kalafiora, mam jeszcze pierogi z jagodami, mam jeszcze sos, makaron jeszcze jest, więc obiadu nie muszę gotować, mogę się poświęcić. Tak dzisiaj właśnie planowałam przedwczoraj, że jak zrobię obiad na 2-3 dni, to dzisiaj będę mogła ten czas poświęcić właśnie na sprzątanie. Dzisiaj, jutro i w sobotę Nikola jest w lodziarni, więc ja nie wiem, czy chyba ja w niedzielę pójdę do lodziarni, zobaczę, jak się będę czuła, zobaczę, która z nas się będzie lepiej czuła w niedzielę, bo Nikola pewnie też gdzieś w sobotę na jakieś balety pójdzie po pracy. I zobaczymy, a jak nie pójdzie, to będzie z nami siedzieć, tu też będą niezłe balety. Także zabieram się za sprzątanie, ściągam pranie, które wczoraj mąż rozwiesił. Tak, bo ja nastawiłam pranie, on rozwiesił pranie. Ja wczoraj w ogóle z pracy wróciłam dosyć późno, bo wróciłam chyba w 8:30. Musiałam rozmrozić lodówkę z lodami, wiecie, ogarnąć to wszystko, więc no trochę mi zeszło. Dobra, lecimy ze sprzątaniem.
It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now, and it could fade away.
Ale dzisiaj jest gorąco. Chodźcie, pójdziemy zobaczyć, jaka jest temperatura w basenie. Chyba dzisiaj skorzystam z basenu. Gdzie my mamy ten termometr? Tu. I co my tu mamy? 25 stopni. Szału nie ma. To jeszcze nie dla mnie temperatura. Oj, chociaż fajna. Dobra, idziemy dalej sprzątać. Tu musieliśmy poukładać właśnie palety, dlatego że Azji strasznie zaczęła tutaj kopać doły. Chciała się tam wkopać pod taras, więc musieliśmy poukładać palety.
A teraz patrzcie, jakie mam szybę. Nie wiem, po czym to. Nie mam bladego pojęcia, co tu się chlapało, ale to samo jest z tej strony tutaj. Dlatego dzisiaj muszę umyć te okna. Czy to wina tej mojej gwiazdy? Nie wiem.
But it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire.
No dobra, tu już bierzemy inny asortyment. Wyciągnęłam moją magiczną szmatkę do lustra. Do kabiny prysznicowej użyjemy dzisiaj tego Tensita. Zobaczymy, jak on się nam sprawdzi. Do mebli oczywiście to, bo to mi się sprawdza najlepiej, ale meble na końcu. A do blatów i półek chusteczki. Ale najpierw bym lustro chyba umyła.
We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I try, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you, dive into you, dive into you, dive into you, dive into you. Oh, yeah, I'm gonna dive into you.
It doesn't even make sense.
Dobra, łazienka się sprząta. Tutaj muszę nalać wody do wanny. Tylko dlatego, bo muszę zrobić jej czyszczenie dysz. Także będziemy lać zaraz płyn, a ja się teraz biorę za czyszczenie kabiny. Tak wygląda moja kabina.
Czy ja wam to jakoś pokażę? O, teraz widzicie. Tak to mniej więcej wygląda. Ona nie była zabezpieczana tym preparatem. Także zobaczymy, jak sobie poradzi z tym wszystkim. No, tak kiepsko widać. Z tym wszystkim, jak sobie poradzi ten tenzit.
Why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this.
But I'm gonna dive into you. And maybe I'll drown. What can I do?
No powiem wam, że jeżeli chodzi o ślady z kamienia czy z mydlin, to poschodziło przepięknie, tylko mam mazaje, więc wracam do różowej ściereczki, bo mazaje mam straszne, ale za to kamień, osad z mydła, wszystko totalnie zeszło.
And it will be alright to let me down. Rather we try than to let these feelings slide.
No i dobra, wanna się już czyści. Toaletę już też można zamknąć, bo już jest umyta. Wanna się czyści, 15 minut tak ma chodzić, później trzeba wszystko opłukać. Tutaj też już jest umyte. Powiem wam, że całkiem nieźle zeszło. Chociaż no mazaje jakieś tam są, może nie jakieś wielkie, ale nie mam kompletnie ani krzty, wiecie, tego osadu. Więc bardzo ładnie umyło. No i ogólnie łazienka jest posprzątana. Także idziemy teraz sprzątać. Zrobiłam przed chwileczką, umyłam tutaj kieliszki. Nastawiłam fasolkę, musiałam ją obrać. Teraz obieram, tu już mam naszykowaną zalewę, jak mi mąż przywiezie ogórki wieczorem. A, jeśli przywiezie. A tu będę obierała ziemniaki, bo Ksawery będzie jadł sos, chociaż nie, on może zjeść. Nie, jednak ziemniaki obiorę tylko sobie i ewentualnie na jutro obiorę, żeby jutro tylko podsmażyć. Kilka obiorę sobie, bo zjem sobie z siadłym mlekiem i z jajkiem, a mąż będzie jadł leczo, bo tam jest mięso, on chce mieć mięso, więc dobra. I te muchy. Boże, jak mnie te muchy irytują. Czy u was też są takie muchy? W życiu nie miałam takiej ilości much. Po prostu takie wielgaśne te muchy latają. Spadaj mi stąd. Masakra. Dobra. Biedactwo. Coś się psi nie śniło. Ale ona ma wyczucie. Włączyłam tylko kamerę i przestała szczekać.
So I'm gonna dive into you.
Dive into you. Dive into you. Dive into you. Dive into it will be alright. So let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
Wszystkie szybko pomyję. Poczekajcie, kamerkę przetrę. Bo wiecie co? Po prostu przemywanie tą wodą i tylko tą ściereczką jest genialne. Idzie o tak, jestem już cała mokra, już dzisiaj treningu robić nie będę. Powiem wam, że jadę dzisiaj z tą ścierką. Mam już 6,5 tysiąca kroków. Nigdzie poza dom nie chodziłam, tyle co byłam w lodziarni, ale to samochodem. Więc jedziemy. O, tu muszę sobie przynieść ten rozcieńczalnik, bo tego nie zmyję.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head.
No i dzisiaj będziecie mieli taki dzień sprzątania ze mną. Okno w kuchni też już umyłam. Z jednej i z drugiej strony umyłam okno w łazience. Mąż już wrócił, więc robota stanęła, ale przywiózł ogórki. Okno w salonie też już jest wyszorowane z obydwu stron. Łazienka jest całkowicie posprzątana, sypialnia jest całkowicie posprzątana. Więc, że tak powiem, pół domu mam ogarnięte. Zadzwoniłam też do serwisu i złożyłam reklamację na zmywarkę. Też mi się gofrownica ostatnio zaczyna psuć, więc też zadzwoniłam na serwis. Też już wiem, co muszę... Ja ci podrapię w szybę, dopiero szybę myłam, ty. Szczekaj, jak chcesz wyjść. Szkódniku ty jeden, czteronożny. Będzie mi tu drapać w szybę. Opryskana ci taka ta szyba była od jej kichania? A z wczoraj Gerarda znalazła. Rano. Także tak. I co jeszcze dzisiaj zrobiłam? Jeszcze gdzieś dzwoniłam. Gdzie dzwoniłam? Co ja ci mówiłam? Co jeszcze dzisiaj zrobiłam?
No nie wiem, co powiedziałaś wcześniej.
Nie słuchałeś mnie?
Znaczy nie, teraz co mówiłaś do kamery. Do widzek twoich. No do wanny.
Mówiłam, że zadzwoniłam ze zmywarką i z gofrownicą. I jeszcze A, i z wanną dzwoniłam.
Z wanną dzwonił.
Tak, też już ogarnęłam, bo nie wiedziałam, o co chodzi z tym ozonowaniem. Także też się dodzwoniłam do serwisu. No ale mamy już godzinę 19, a robota ni za mną, ni przede mną. Tak to jest. Jak mój mąż wraca do domu, to już się nic nie chce robić.
I nie wiem, idę jeszcze chyba pokój YouTube ogarnę, bo umyłam też okno z zewnętrznej strony, co widzieliście. To jeszcze od wewnątrz umyję i będzie z głowy. I porozkładam tam może wszystko w końcu, te wszystkie moje maseczki, bo mam cały czas jedno pudełko nierozpakowane, a jakby nie patrzeć, półtora miesiąca już tu mieszkamy. Więc dzisiaj macie taki raczej dzień sprzątania. Niewiele się odzywam, więcej jednak będziecie mieli podkładu muzycznego. No ale i w kuchni meble też już wytarłam. Także już palce są polikwidowane. Rano to idę do kosmetyczki. Dwa sztuki mam straty. U jednej ręki jeden i u drugiej drugi, ale już jutro jest mój termin. Myślałam, że wcześniej mi też kosmetyczka zapisze mnie na inny termin, ale mówiła, że ten tydzień cały miała zajęty, więc mówię, dobra, przeżyję. Nic takiego nie miałam konkretnego do roboty, więc... A wiedziałam, że i tak będę sprzątać, więc w chemii będę siedziała. No i był dzisiaj też trener u nas, przywiózł mi dokumenty na Ksawerego Kolonię do podpisania. Miałam odbiór towaru, to już wiedzieliście. I tyle. I sprzątam. Cały dzień dzisiaj sprzątam. Dzisiaj mi idzie robota. A dziwne, bo mąż mnie nie wkurzył. Z reguły mi tak robota idzie, jak mnie mąż wkurzy.
Jeszcze dzisiaj
Co? Albo to się skumulowało może, wiesz?
też to może być, żaden problem.
Tak? No. Już dzisiaj to nawet myślałam, że sama wam nagram to Q&A, bo przejrzałam te pytania, to w sumie chyba wam sama mogę nagrać tą drugą część Q&A i mój mąż jakiś taki niechętny.
Zawsze ten. Już teraz znowu masz przewagę.
Co? Czego mam przewagę? Mogę ci dać przeczytać te pytania. Są takie, że w sumie nie, tam ze dwa pytania są jakieś takie do nas, nie?
Przejrzałaś.
A tak to jest takie dosyć ogólne. W sumie to już są odpowiedzi chyba nawet na kanale na takie pytania. To co? Nagrywamy dzisiaj Q&A? Nastała niezręczna cisza. Widzicie, tak to jest. On wiecznie coś naobiecuje. Ja wam później to obiecam, a później on się miga. To wszystko jest jego wina. Wszystko. Nic absolutnie nie ma mojej winy. Bo ja tylko mi trzeba powiedzieć. Siadamy, nagrywamy. Nadal nic nie mówi. Dobra, idziemy dalej sprzątać. No i dobra, stwierdziłam, że jeszcze ogarnę mój pokój YouTube i ogarnę jeszcze łazienkę dzieci i to będzie na tyle. No jutro zostanie tylko odkurzanie, no i ciasta. Będę jutro robiła szarlotkę, będę robiła jutro to ciasto z rabarbarem, pod warunkiem, że kupię jeszcze rabarbar, bo nie wiem, czy rabarbar jeszcze jest. I będę jeszcze robiła, no to oczywiście z truskawkami, więc jutro mnie czekają zakupy na targu. Mąż mi przywiózł ogórki, więc jeszcze dzisiaj będę robiła ogórki, ale zanim zrobię ogórki, to Mamy biurko do ogarnięcia. I tak właśnie stwierdziłam, że może bym sobie przetestowała te woski, bo ja ich jeszcze nie paliłam, więc zaraz sobie skombinuję i sobie wezmę. To pudełko szczęścia moje muszę właśnie ogarnąć. Tu są rzeczy jeszcze takie jakieś, wiecie, maseczki są. Muszę to wszystko posprzątać, ogarnąć. No i ogólnie ten kącik, tak, bo on jest taki nie za ciekawy. Tutaj mam położone książki, przeczytane i nieprzeczytane. Po tamtej stronie są przeczytane. Mam jeszcze całe pudło przeczytanych. Nie, tamte też nie są przeczytane, bo tej jeszcze nie czytałam. Kupiłam książkę, jeszcze jej nie tknęłam. Tej też nie przeczytałam, bo to jest pożyczona książka. Tą dostałam od Kasi, przejrzałam ją. Tej nie czytałam, tej nie czytałam. Nie, to są nieprzeczytane. To już czytałam. Co my tu jeszcze mamy? Nie czytałam. No tu oczywiście Szkolenie psów. Pięć stawów nadal nie przeczytałam. To czytałam. Tu z Natalią Gacką zapomniałam, że mam jeszcze te książki. No i moja ulubiona seria Lee Child. No widzę, że mam tu do czego wracać. Czas najwyższy się chyba wziąć trochę za te książki, ale obstawiam, że u mnie moment na książki to będzie jesień, zima. A teraz bierzemy się za ogarnianie chyba tego pokoju. Trzeba to jakoś konkretnie porozkładać.
But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to?
Słuchajcie, przychodzi Nikola przez przedpokój i mówi tak, co to tak ładnie pachnie, ale coś ładnie pachnie na przedpokoju. Teraz wchodzi Ksawery i mówi,
Co tak ładnie pachnie?
zobacz, to tak ładnie pachnie. Kominek. Czyli mamy już, że to tak ładnie pachnie. A teraz ci dam powąchać jeszcze inne. Otwórz sobie to. I zobacz, czy to też będzie ładnie pachniało.
No, też ładnie pachnie.
A czym? Co to za zapach?
Jakoś mam to na końcu języka, tak jakby.
No, no, no. <laughs> Nie umiem czytać. No, ale to ładnie pachnie. No, smoothie mango. Przepięknie. Zobaczcie, paliło się to dosłownie, nie wiem, 20 minut i ja wyszłam z pokoju, cały przedpokój już pachnie, więc naprawdę przepiękny zapach. Dobra, idziemy robić ogórki. No, to rozpoczynamy ogórkowe szaleństwo. Naszykowałam sobie 14 słoików, ale mam cały zlew ogórków. Więc fakt faktem są też niektóre takie duże, typowo na mizerię, więc ich na pewno nie będę wkładała tak jak te, ale no zobaczymy, ile mi wyjdzie. Na razie robię 10, zalewy mam tutaj cały gar tutaj. Też mi mąż przywiózł koper. Także mojej teściowej gorąco dziękuję za ogórtaski. Będziemy robić kiszońce. 3 słoiki mi puściły, z czego jeden to tak puścił, nie puścił, bo raz zasyczał, ale dwa to tak mocno z nich pociekło, więc pewnie je otworzę pojutrze na imprezę i będą po prostu mało solne. Zobaczymy, jakie będą w smaku. Ale reszta się utrzyma. Dobra, zabieram się za mycie ogórków i wkładanie wszystkiego. Na razie tylko czosnek wrzuciłam.
I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I try my best, but nothing turns out right. God, I need you now so dearly. 'Cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been running Circles, trying to catch my breath.
No dobra, zalewa mi się skończyła, weszło mi 2, 4, 6, 8, 10 słoików. Mam jeszcze ogórków na jakieś 5 słoików, więc muszę po prostu się wstrzymać i zrobić zalewę. Rano ją dokończę, zaleję, więc akurat mi wystygnie. A ja się już biorę za składanie filmu. Z Wami się żegnam. U mnie dzisiaj dzień jak pendolino, pędzący cały czas w biegu. Jestem bardzo zadowolona z dzisiejszego dnia, bo naprawdę mega dużo ogarnęłam. Sprzątnęłam pokój YouTube, sprzątnęłam łazienkę, sprzątnęłam sypialnię. W salonie są też okna pomyte, w kuchni są okna i meble pomyte, więc naprawdę jest mega, mega duży postęp. Mąż powiedział, że jutro ogarnie podłogi, więc mi pozostało jeszcze jutro ogarnąć, a jeszcze jedną łazienkę sprzątnęłam i jutro jeszcze mi została do ogarnięcia jedna łazienka. I może jeszcze jak mi się uda, to jutro Wam nagram te łazienki i miałabym już z głowy te filmy, bo wiem, że też czekacie na te drugie łazienki, drugą i trzecią, więc może faktycznie bym nagrała te łazienki. No ale to zobaczę, jak mi czas pozwoli, bo jednak jutro będę robiła szarlotkę, która jest czasochłonna. Miałam dzisiaj pojechać i zrobić zakupy, zrobić listę. Jeszcze nic nie mam, a jest już 21, więc ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!